Dzieci, jak wy jesteście zagubieni, szukacie, ale nie znajdujecie, pragniecie, ale nie przychodzicie. Wołam do was, a wy nie przychodzicie, boicie się mnie, choć wołam do was. Wy nie chcecie, abym wam pomógł. Zgnilizna tego świata was powstrzymuje. Serca wasze są oddane przepychowi, szatanowi. Dzieci, tak bardzo do was wołam, tak bardzo chcę, abyście przyszli. Nie przychodzicie, bo mnie nie chcecie poznawać. A ja mam dla was życie wieczne, życie, którego nikt wam nie zabierze. Jak długo jeszcze będziecie się opierać? Jak długo wasze serca będą daleko ode mnie? Dlaczego tak zwlekacie? Dlaczego w was jest tyle przepychu? Dlaczego nie chcecie mi się poddać? Ratuj nas, Panie, od nas samych, byśmy nie poginęli w grzechach swoich.